Siemaneczko, ja jest Rojad, no i dzisiaj jest zestawienie premier na miesiąc czerwiec 2022 na konsolach Xbox One i Xbox Series. Także lecimy z odcinkiem. 2 czerwiec.
W Souldiers akcję ukazano z boku. Przemierzając Terragaję, odkrywamy kolejne tajemnice tej krainy, rozwiązujemy zagadki środowiskowe, skaczemy po platformach i omijamy rozmaite pułapki, a także stawiamy czoła hordom przeciwników. Jak przystało na Metroidvanie, kolejne poziomy są pełne rozgałęzień, a dostanie się w wiele miejsc wymaga spełnienia określonych warunków. Walka z przeciwnikami stanowi jeden z głównych elementów gry. To, jak wyglądają dynamiczne potyczki, w dużej mierze zależy od tego, na którą klasę postaci zdecydujemy się przed rozpoczęciem zmagań. Podczas gdy zwiadowca wyposażony w tarczę i miecz świetnie radzi sobie w walce w zwarciu, czarodziej korzysta z magii bojowej, natomiast łucznik eliminuje nieprzyjaciół na odległość. Niezależnie od tego, na którą profesję się zdecydujemy, podczas potyczek musimy wykazywać się zręcznością i refleksem. Oprócz szeregowych adwersarzy, na naszej drodze stają potężni bossowie. W miarę postępów ulepszamy zdolności protagonisty i zdobywamy nowe ataki, a także odblokowujemy coraz lepsze wyposażenie.
3 czerwiec.
W grze Unexplored 2, The Wayfarer's Legacy akcję ukazano z lotu ptaka. W trakcie zabawy przemierzamy rozległy świat, który zaprojektowano w taki sposób, by sprawiał wrażenie żywego. Składają się na niego gęste lasy, malownicze doliny, górskie szczyty, a także klaustrofobiczne podziemia. W każdym z tych miejsc czyhają niebezpieczeństwa w postaci wrogo nastawionych ludzi i agresywnych bestii. W połączeniu z faktem, że w omawianej produkcji zaimplementowano mechanikę permadeath, sprawia to, że do każdej wyprawy należy odpowiednio się przygotować. Niemniej, w miarę postępów rośnie potencjał bojowy naszej postaci, a dzięki coraz lepszemu wyposażeniu z czasem możemy stawiać czoła coraz większym zagrożeniom.
7 czerwiec.
Kampania Spellforce 3. Fallen God zabiera nas w podróż na Urgat, niewielki kontynent świata i zamieszkiwany przez wiele cywilizowanych ras. To także dom dla plemienia koczowniczych trolli prowadzonych przez Akroga. Młody wódz ma wiele powodów do zmartwień. Jego lud, wygnany ze swoich terenów, stał się celem kłusowników poszukujących trollich kłów, a niedobitki przetrzebia zaraza. Kiedy wydaje się, że los klanu został przesądzony, tajemniczy elf wskazuje Akrogowi sposób na ocalenie plemienia – wskrzeszenie upadłego boga. Zdesperowany troll chwyta się ostatniej szansy i zabiera swój lud w długą podróż, która powiedzie go przez cały Urgat.
Zgodnie z tradycją serii, Spellforce 3 na PC zręcznie łączy ze sobą mechaniki gier RTS i RPG. Gracz tworzy i rozwija własną postać, a do swojej drużyny może przyłączać poznanych w miarę postępów historii towarzyszy. System rozwoju herosów jest jeszcze bardziej otwarty niż w poprzednich częściach, między innymi dzięki odejściu od klasycznego podziału na klasy. Zamiast tego twórcy przygotowali szereg zdolności i specjalizacji, które można dobierać do swoich potrzeb. Kierować możemy maksymalnie czteroosobową drużyną bohaterów, której zadaniem jest rozwiązywanie zagadek, omijanie pułapek i walka z niewielkimi grupami wrogów. W takich momentach gra przypomina produkcję typu hack and slash. W większości misji jednak, prędzej czy później, obejmujemy zarząd w formule RTS nad własnym obozem, wznosimy budynki, wydobywamy surowce i rekrutujemy wojska, które wspomagają działania herosów. Tym razem skala starć jest jeszcze większa, pod swoim dowództwem możemy mieć nawet 300 jednostek, w związku z czym żołnierze nie przypominają już zbrojnej bandy, lecz regularną armię, w której istotną rolę odgrywają formacje. Na przebieg bitwy wpływają też takie czynniki jak ukształtowanie terenu, widoczność czy zwiat. Spellforce 3 Soul Harvest wprowadza garść zmian w stosunku do podstawowej wersji gry. W grze pojawiły się dwie nowe rasy w postaci krasnoludów oraz mrocznych elfów, a wcześniejsze trzy frakcje zostały znacząco zróżnicowane. Każda z nich dysponuje trzema wyjątkowymi bohaterami o zróżnicowanych specjalizacjach, a lista ich zdolności poszerzyła się o kolejne opcje. Co więcej, wszystkie rasy oferują odmienne jednostki oraz unikalne mechaniki rozgrywki, dzięki czemu gra się nimi nieco inaczej. Dodatkowo otrzymały one wsparcie oddziałów latających, co pozwala na stosowanie nowych taktyk. Ważne zmiany zaszły w systemie surowców. W Soul Harvest dodano sektorowy system zasobów, oparty na globalnej dystrybucji dóbr oraz wspomnianych wyjątkowych mechanikach poszczególnych frakcji.
8 czerwiec.
W My Lovely Wife gracz wciela się w alchemika, który otrzymał od demona zdolność przywoływania sukubów. To właśnie dzięki składaniu ofiar z tych istot protagonista może stworzyć naczynie dla duszy swojej żony. Sukuby tworzone są za pomocą kombinacji różnego rodzaju dostępnych w grze surowców. Każda z tych istot wyróżnia się własnym charakterem oraz potrzebami.
Aby mogły one zostać wykorzystane do rytuału, należy najpierw zbudować z nimi odpowiednią relację. Do tego celu twórcy postanowili wykorzystać mechaniki charakterystyczne dla gatunku symulatorów randkowych. Tak więc gracz musi między innymi prowadzić z sukubami rozmowy oraz obdarowywać je różnymi prezentami. Umożliwia to systematyczne zapaska sympatii. Aby kupować podarunki dla sukubów, potrzebne jest złoto. Pieniądze można zdobyć na dwa sposoby: wysyłając sukuby do pracy lub wykonując zamówienia specjalne dla mieszkańców miasta.
9 czerwiec.
Główną atrakcją gry Tour de France 2022 rok jest możliwość wzięcia udziału we wszystkich 21 etapach tytułowego wyścigu z sezonu 2022 rok. W trybie Pro Leader tworzymy własnego kolarza i decydujemy o jego profilu, możemy wcielić się w górala, sprintera, punchera lub zdecydować się na uniwersalnego zawodnika. Podjęta przez nas decyzja ma wpływ na to, jak nasz zawodnik poradzi sobie w określonych warunkach, a następnie samodzielnie walczymy o zwycięstwo. W trybie Pro Team natomiast przejmujemy kontrolę nad całym zespołem, który startując od zera, stopniowo wspina się po szczeblach sportowej kariery, w miarę postępów startując w coraz bardziej prestiżowych zawodach. Opisywany tytuł pozwala nam walczyć o zwycięstwo nie tylko w tytułowym wyścigu, lecz również w szeregu innych, jak choćby będący nowością w serii Primavera Classic, inspirowany ważnymi włoskimi zawodami kolarskimi. Oprócz wyścigów licencją objęto zarówno zawodników, dzięki czemu pojawiają się tu m.in. Tadej Pogačar, Mathieu van der Poel, Wout van Aert, Primož Roglič i David Gaudu oraz zespoły, wśród których pojawiają się trzy nowe, czyli Eolo Kometa Cycling Team, Caja Rural Seguros RGA oraz Uno X Pro Cycling Team, jak i marki oraz obiekty ustawione na trasach.
10 czerwiec.
Akcja The Quarry rozgrywa się w tytułowym kamieniołomie. Ostatniej nocy obozu letniego dziewięcioro nastoletnich wychowawców urządza imprezę, chcąc uczcić zakończenie wakacyjnego wyjazdu. Zabawa zmienia się w prawdziwy koszmar, kiedy wynaturzeni, agresywni miejscowi rozpoczynają brutalne polowanie na protagonistów. Dalszy ciąg opowieści, a co za tym idzie również jej finał, jest kształtowany przez nasze wybory. To, jakie relacje połączą bohaterów, w jaki sposób spróbują poradzić sobie ze śmiertelnym niebezpieczeństwem, a przede wszystkim to, komu uda się przeżyć, zależy od decyzji podejmowanych przez nas w toku zabawy.
14 czerwiec.
Przed wyruszeniem należy zebrać drużynę i to od tego zaczynamy przygodę, werbując czterech bohaterów, różniących się wyglądem, jak i umiejętnościami. W trakcie gry wraz ze zdobytym doświadczeniem możemy ulepszać atrybuty i generowane losowo zestawy zdolności postaci. Odpowiednio dobrane umiejętności są kluczowe, zwłaszcza że w The Hand of Merlin śmierć jest permanentna i jeśli nasza drużyna zostanie zgładzona, musimy zaczynać zabawę od nowa.
W trakcie gry eksplorujemy mapę, handlujemy, bierzemy udział w losowych spotkaniach i zdarzeniach, ale przede wszystkim walczymy. Przed nami potyczki turowe zarówno z ludzkim, jak i demonicznym przeciwnikiem. Aby wyjść z cało z walki, należy korzystać z atutów terenu w postaci osłon czy wyżej położonych punktów. Oprócz tego warto zaopatrzyć naszych bohaterów w odpowiedni ekwipunek. I tak inwestujemy w broń i zbroję, pod warunkiem, że posiadamy odpowiednią ilość złota i udało nam się napotkać handlarza. W ich asortymencie nieraz natykamy się również na drogocenny artefakt, czy to miecz dzierżony przez samego króla Artura, czy inne osobliwe i potężne przedmioty.
16 czerwiec.
Redu 2 to futurystyczne wyścigi odwołujące się do klasycznych przedstawicieli tego gatunku, takich jak serie Wipeout czy F-Zero. Gra charakteryzuje się bardzo dużymi prędkościami osiąganymi przez maszyny oraz mocno zakręconymi torami. Trasy są niebezpieczne i kluczową rolę w rywalizacji odgrywa eliminowanie przeciwników poprzez spychanie ich na przeszkody. Produkcja oferuje 12 podstawowych wzorów podwozi i pozwala montować na nich zatrzesienie różnego rodzaju części, co w sumie zapewnia duży wybór możliwych ślizgaczy. Gracze mogą wybierać między bogatym zestawem różnego rodzaju silników, stabilizatorów, sterów, klap, urządzeń chodzących, skrzydeł, spoilerów czy elementów karoserii. Wyścigi przebiegają według różnych zasad. Mamy tutaj tradycyjne rywalizacje, gdzie wygrywa pierwsza osoba na mecie, jak również zawody, które toczą się do momentu, gdy na trasie pozostanie tylko jeden zawodnik. Możemy także bawić się samotnie, próbując osiągnąć najlepszy czas przejazdu, jak i zmierzyć się w wyścigowych bitwach z bossami.
21 czerwiec.
Fall Guys Ultimate Knockout w całości opiera się na trybie multiplayer. W pojedynczym teleturnieju może wziąć udział do 60 graczy, którzy przystępują do kolejnych losowanych przez grę konkurencji. Mogą to być konkurencje dotyczące rywalizacji z innymi graczami lub współpracy w obrębie drużyny. Autorzy gry przygotowali kilkadziesiąt różnych konkurencji. Większość konkurencji opartych o współzawodnictwo to różnego rodzaju wyścigi z torami przeszkód lub zawody w utrzymanie się na polu gry, na przykład unikanie ruchomych bloków spychających graczy z niewielkiej półki. W grze pojawiają się też jednak konkurencje drużynowe, w ramach których gracze są tymczasowo łączeni w dwóch, trzy lub cztery drużyny. Shadowrun Returns to CRPG w starym stylu, z turowym systemem walki i dwuwymiarową grafiką. Jest to pierwszy duży projekt firmy Harebrained Schemes. Do tej pory zespół zajmował się produkcją gier mobilnych i niezależnych. Studio założone zostało jednak przez prawdziwych weteranów branży, w tym Jordana Weisman, czyli człowieka, który współtworzył grę fabularną Shadowrun oraz światy Battletech i Crimson Skies. Tytuł został sfinansowany na Kickstarterze. Akcja toczy się w 2054 roku, w rzeczywistości, w której cyberpunk łączy się z elementami fantasy.
W rozdziale zyskujemy dostęp do nowego obszaru, lokacji obejmującej dwie wyspy w archipelagu Systes, High Isle i Eminous, łączącego tropikalny klimat ze średniowiecznymi zabudowaniami. Na swojej drodze spotkamy dwie nowe towarzyszki, Haitkę Ember i Bretonkę Isabel, z unikalnymi umiejętnościami, osobowościami i zadaniami. Wraz z nowym obszarem zyskujemy dostęp do szeregu atrakcji, trialu Dreadsail Reef, 12-osobowego kooperacyjnego rajdu, lochów, misji, nagród i zestawów przedmiotów związanych z High Isle, antyków oraz światowych bossów i wydarzeń. Rozszerzenie wprowadza kolekcjonerską karciankę, grywalną w świecie ESO, Tales of Tribute. Możemy rozegrać partyjkę z innymi graczami, a nawet z NPC-ami w tawernach w całym Tamriel, co w przypadku niektórych postaci odblokowuje dodatkowe wątki fabularne. Za toczenie rozgrywek otrzymujemy nagrody w postaci m.in. mebli czy kamieni transmutacyjnych, a także awansujemy w wewnętrznym systemie minigry.
23 czerwiec.
Rozgrywka Nirvana Initiative nie różni się znacząco od części pierwszej. Clue zabawy to prowadzenie śledztwa, co odbywa się na dwa sposoby. Po pierwsze, odwiedzamy różne zakątki Tokio, gdzie szukamy śladów i wydobywamy informacje od spotkanych NPC-ów. Po drugie, w określonych sytuacjach możemy odwiedzić podświadomość osoby mającej związek ze sprawą. Podczas takiego nurkowania mamy 6 minut na odblokowanie wszystkich mentalnych blokad, co wymaga podejmowania właściwych decyzji i rozwiązywania łamigłówek. W odróżnieniu od poprzednika tym razem jednak twórcy zaimplementowali więcej podpowiedzi i ułatwień. Dostępne są tym razem również stopnie trudności.
Akcja gry przedstawiona została w perspektywie pierwszo- lub trzecioosobowej do wyboru, zaś sama rozgrywka koncentruje się w znacznym stopniu na eksploracji rozległego, otwartego świata na powierzchni Księżyca. Podczas naszej wędrówki i rozwiązywania kolejnych zagadek, popychających fabułę gry do przodu towarzyszy nam niewielki latający robot ASE An All Seeing Eye. Dzięki jego pomocy możemy na przykład przedostać się przez szereg niebezpiecznych stref i stawić czoła wielu napotkanym niebezpieczeństwom. Do dyspozycji bohatera oddano także gwiezdny pojazd, dzięki któremu eksploracja rozległych przestrzeni staje się nieco łatwiejsza, oraz plecak rakietowy, z którego pomocą dostaniemy się w wiele z pozoru niedostępnych miejsc.
Naszym zadaniem jest jak najszybsze przechodzenie dwu- lub trójwymiarowych poziomów, w zależności od gry, skacząc i wykorzystując specjalne zdolności bohaterów. W przypadku Sonica jest to rozwijanie stopniowo coraz większej prędkości. Po drodze musimy pokonywać lub omijać wrogów, możemy też zbierać złote pierścienie odblokowujące dodatkowe życia i ukryte lokacje, a także zwiększające finalny wynik punktowy. Na końcu etapów czekają na nas walki z bossami.
Poziomy często da się przejść na kilka sposobów, obierając różne ścieżki.
24 czerwiec.
Jak przystało na tytuły rodem z automatów arcade, gry tworzące zestaw Capcom Arcade 2 Andy Stadium cechują się wysokim poziomem trudności. Niemniej w kompilacji zaimplementowano rozmaite ułatwienia oraz smaczki, które pozwalają uczynić te produkcje nieco bardziej przystępnymi. Możemy więc cofać czas po popełnionych błędach, regulować prędkość rozgrywki, a także zapisywać stan gry w dowolnym momencie. Większość gier wchodzących w skład kolekcji to klasyczne dwuwymiarowe mordobicia, w których toczymy pojedynki jeden na jednego, wybierając z bogatych galerii postaci dysponujących unikalnymi zdolnościami. Dzięki kolekcji możemy zagrać m.in. we wszystkie 5 odsłon zainspirowanej horrorami serii Darkstalkers, Darkstalkers, The Night Warriors, Night Warriors, Darkstalkers Revenge, Vampire Savior, The Lord of Vampire, Vampire Hunter 2, Darkstalkers Revenge oraz Vampire Savior 2, The Lord of Vampire, z których dwie ostatnie nigdy wcześniej nie ukazały się poza Japonią. Zestaw zawiera również pierwszą domową wersję utrzymanej w klimacie fantasy automatowej bijatyki Red Earth. Z kolei w Cyberbots Full Metal Madness możemy wziąć udział w pojedynkach robotów. W skład kolekcji wchodzi także Hyper Street Fighter II, czyli rozszerzona wersja klasycznej bijatyki oraz Super Gem Fighter Mini Mix, czyli spin-off popularnego cyklu, w którym postacie mają karykaturalne projekty, a klimat jest znacznie bardziej humorystyczny niż w tradycyjnych odsłonach marki. Nietypowym elementem zestawu jest Super Puzzle Fighter II Turbo, czyli jedyna w tej kolekcji gra logiczna. W niej gracze muszą dopasowywać spadające z góry klejnoty w ciągi tego samego typu, co aktywuje ciosy wojowników. Produkcja Bloodious Games to horror inspirowany takimi tytułami jak Resident Evil czy Clock Tower. Główny bohaterem gry jest Luka, terroryzowany przez demona nieszczęśnik, który musi wykonywać różnorakie podłe czynności, by dokończyć krwawy rytuał ciągnący się od dekad. Akcję obserwujemy z perspektywy pierwszej osoby.
28 czerwiec.
W Escape Academy akcję oglądamy z perspektywy pierwszej osoby FPP. Na grę składa się kilkanaście różnorodnych escape roomów, z których musimy uciec w jak najkrótszym czasie. By znaleźć wyjście, rozwiązujemy zagadki, wykazując się przy tym pomysłowością i spostrzegawczością. Łamigłówki polegają między innymi na poszukiwaniu określonych przedmiotów, manipulowaniu przełącznikami, dźwigniami i innymi elementami otoczenia, czy choćby na hakowaniu systemów komputerowych. W trakcie zabawy prowadzimy też rozmowy z kolejnymi wykładowcami. Konwersacje przedstawiono w formie plansz rodem z gier typu visual novel, dzięki czemu stopniowo dowiadujemy się coraz więcej na ich temat, a także poznajemy tajemnice Akademii.
Tak jak w poprzednich częściach cyklu, możemy w trybie kariery piąć się po ostateczne zwycięstwo w sezonie. W module Mój Zespół ponownie stajemy na czele drużyny wyścigowej, stworzonej od podstaw z ograniczonym budżetem i prowadzimy ją w rywalizacji z pozostałymi 10. W tej odsłonie pojawił się tryb F1 Sprint, pozwalający na spróbowanie tego rodzaju zawodów, wprowadzonego do Formuły 1 w roku 2021 roku. Nowością jest również F1 Live jako swoista przestrzeń społecznościowa, w której chwalimy się innym graczom zdobytymi supersamochodami, strojami i akcesoriami. Oprócz rozgrywki w pojedynkę dostępne są tryby multiplayer. Rywalizować możemy z wieloma graczami poprzez sieć lub z jednym znajomym na podzielonym ekranie. Głównym bohaterem gry Fobia, stopnie Dinfna Hotel jest świeżo upieczony dziennikarz imieniem Roberto. W poszukiwaniu materiału na poczytny artykuł protagonista trafia do Treasure Trilhas, gdzie zatrzymuje się w tytułowym stopnie Dinfna Hotel. Jego celem jest zbadanie tajemniczej sekty, która w imię jedności nauki i religii przeprowadza eksperymenty na ludziach. Po tygodniu od rozpoczęcia swojego śledztwa, Roberto otrzymuje jednoznaczny dowód na to, że w to, co dzieje się w Treasure Trilhas, uwikłane są nadnaturalne siły. Od tej pory jego pobyt w tym miejscu staje się dla niego istną walką o przetrwanie. Chcąc znaleźć wyjście, Roberto musi odbyć podróż w czasie i zmierzyć się z potwornymi stworzeniami depczącymi mu po piętach. W MX vs. ATV Legends bierzemy udział w offroadowych wyścigach. Produkcja pozwala nam dosiąść motocykla i kwada bądź też zasiąść za kierownicą pojazdu terenowego typu UTV. Podczas zabawy jesteśmy zajęci przede wszystkim walką o zwycięstwo na różnorodnych torach. Na trasach roi się od zakrętów oraz skoczni, to też poznanie czekających na nas niespodzianek stanowi tu jeden z filarów sukcesu. Nowością w grze jest tryb szlaku An Trails, w którym ścigamy się pod gołym niebem. Sterowanie jest zręcznościowe i stawia na widowiskową jazdę. Niemniej, każdą maszynę prowadzi się nieco inaczej. Dodatkowo musimy poświęcić nieco uwagi na balansowanie ciałem zawodnika, zwłaszcza w trakcie pokonywania zakrętów, przygotowywania się do skoków i układania się do lądowań. Oprócz tego możemy wykonywać w powietrzu efektowne triki. Ponadto produkcja pozwala nam modyfikować wygląd zawodnika i poszczególnych pojazdów. Te ostatnie możemy też tuningować, dobierając coraz lepsze części, a co za tym idzie zwiększając ich osiągi.
30 czerwiec.
Podobnie jak podstawowa wersja tytułu, Kufit, The Delicious Last Course jest połączeniem dwuwymiarowej gry Shoot 'em Up oraz platformówki. Dodatek oferuje zupełnie nową wyspę, zawierającą wiele nowych poziomów, sekretów oraz walk z bossami. W nasze ręce wpadają zupełnie nowe rodzaje pocisków oraz uroków. Twórcy wprowadzili do tytułu też zupełnie nową grywalną bohaterkę o imieniu Miss Chalice, która związana jest bezpośrednio z fabułą rozszerzenia.
Zasadnicze mechanizmy rozgrywki nie różnią się od tego, co znamy z podstawowej wersji gry. Na potrzeby dodatkowej kampanii możemy posłużyć się jedną z naszych dotychczasowych postaci lub stworzyć nowego bohatera, już na 30 poziomie, wybierając spośród czterech dostępnych klas z unikalnymi umiejętnościami. Wraz z postępami i zdobywanymi punktami doświadczenia rozwijamy je i odblokowujemy kolejne zdolności. Musimy zadbać też o odpowiednie wyposażenie, zdobywając je na wrogach i za wykonywanie misji lub wytwarzając. Dodatek wprowadza również pewne świeże elementy mechaniki. Należą do nich nowe drzewka umiejętności z dwiema gałęziami dla każdej klasy. Co ciekawe, do odblokowywania ich węzłów wymagane są punkty paksów, zdobywane nie z punktami doświadczenia, ale wraz z ogólnymi postępami, po określonych wydarzeniach w kampanii. Zgodnie z tradycjami serii oraz całego gatunku, Rabbids Adventure Party to zbiór minigier nastawionych na zabawę w trybie wielosobowym. Całość ma mocno niepoważny charakter, znajdziemy tu takie dyscypliny jak potrząsanie drzewem w celu zdobycia jego owoców, wykonywanie póz stosownie do okrzyków wydawanych przez postacie na ekranie, czy też potyczka, w której staramy się zepchnąć pozostałych zawodników poza arenę.
Gry, które prawdopodobnie mają ukazać się w czerwcu.
W Hazel Sky akcję obserwujemy z perspektywy trzeciej osoby, tak zwany widok TPP. Rozgrywka opiera się przede wszystkim na eksplorowaniu wyspy, możemy biegać, skakać, wspinać się, wykorzystywać liny. Ważną rolę odgrywa też odkrywanie scenariusza opracowanego przez twórców i śledzenie relacji pomiędzy dwojgiem głównych bohaterów. Poruszając się po mapie znajdujemy ślady poprzedników Shena, osób, które zostały wysłane na identyczny sprawdzian, niektórzy sobie z nim poradzili, zaś inni nie. Trafiamy też na różnego rodzaju informacje na temat mieszkańców GDN. W czasie przygody znajdujemy również różnego rodzaju przedmioty, w tym m.in. części, które pozwalają budować maszyny latające albo reperować odnaleziony sprzęt tego typu. Naprawionymi pojazdami możemy latać. River City Girls Zero przedstawia pierwsze spotkanie Misako i Kayoko znanych z podcyklu River City Girls oraz Kunio i Rikiego, czyli bohaterów głównych części serii. Skazani za przestępstwo, którego nie popełnili, Kunio i Riki trafiają do więzienia dla nieletnich. Szybko jednak uciekają z zakładu karnego, by sprawdzić, co dzieje się w szkole Nekketsu, znaleźć osobę, która ich wrobiła i spróbować oczyścić się z zarzutów.
Rozgrywka w Sociable Soccer nawiązuje do dynamicznych, zręcznościowych gier piłkarskich. Do naszej dyspozycji oddano szereg klubów i zawodników, łącznie 500 zespołów oraz 10 tysięcy piłkarzy. Podczas zabawy liczą się przede wszystkim zdolności gracza, choć warto pamiętać, iż umiejętnie skompletowana drużyna jest w stanie wybaczyć więcej błędów. Sociable Soccer posiada również opcję ustalenia poziomu dynamiki gry, dzięki czemu będziemy mogli dostosować szybkość rozgrywki do naszych preferencji. W trakcie spotkania mamy możliwość skorygowania składu drużyny poprzez wymianę określonych zawodników. Możemy także pokusić się o wcześniejsze ustawienie piłkarzy w formację, czy ustalenie konkretnej taktyki i schematu gry. Warto zaznaczyć, że Tower Studios nie pozyskało licencji FIFA na wykorzystanie prawdziwych nazw zespołów oraz nazwisk sportowców. W związku z tym są one nieco poprzekręcane. Akcja Steelrising rozgrywa się w alternatywnej rzeczywistości podczas rewolucji francuskiej. Gra pozwala nam się wcielić w robota o imieniu Aegis, którego, a w zasadzie której, zadaniem jest ochranianie Marii Antoniny. W Paryżu bowiem źle się dzieje. Nie tylko buntują się uciskane masy, ale też masakry urządza zbuntowana armia maszyn należąca do Ludwika XVI. Produkcja Spiders duży nacisk ma stawiać na eksplorację, która według słów twórców będzie bardziej wertykalna. Podczas zmagań odwiedzimy nieistniejące już budynki jak Grand Châtelet czy Tour du Temple.
The Vagrant to klasyczne RPG akcji z widokiem ukazanym w perspektywie z boku. Rozgrywka skupia się na przemierzaniu świata podzielonego na 6 lokacji, wśród których wyróżnić można wioski, lasy oraz dawne pole bitwy, oraz prowadzonej w czasie rzeczywistym walce z szerokim wachlarzem przeciwników, w tym również z potężnymi bossami. Do tego celu gracz wykorzystuje różnorodne bronie oraz zdolności posiadane przez protagonistkę. Wraz z postępem w zabawie gracz zdobywa coraz potężniejszy ekwipunek oraz doświadczenie, które następnie może wykorzystać do odblokowania nowych umiejętności. Aby sprawniej rozwijać postać, zaimplementowano także system szybkiej podróży, umożliwiający cofnięcie się do poprzednich etapów i ponowne ich przejście. W produkcji zaimplementowana została funkcja craftingu. Podczas rozgrywki gracz zbiera przedmioty, które następnie może wykorzystać, by tworzyć potężniejszy oręż oraz modyfikować posiadane już uzbrojenie.
Zorro The Chronicles to niemal wzorcowa gra akcji TPP. Akcję obserwujemy zza pleców bohatera lub bohaterki, bo oprócz Zorro możemy też pokierować Ines, tak w trakcie przemierzania lokacji z pomocą akrobacji, jak i podczas walki z wrogami. W starciach z nimi wykorzystujemy różnorodne, zabawne ataki niejako z kanonu Zorro, zakończenie walki poprzez przecięcie paska u spodni niefortunnego żołnierza jest tu na porządku dziennym. Dostęp do części z tych umiejętności zyskujemy wraz z postępami w grze. Z czasem zwiększamy też statystyki bohatera oraz pozyskamy przydatne talizmany.
No i to by było na tyle z tych zestawień premier na miesiąc czerwiec 2022. To było zestawienie premier na Xboxa i Xbox Series. Także ja też się wami pożegnam. Żegnam was Rojadek, trzymajcie się. No i cześć do następnych premier. Pa!